Cyprian Kamil Norwid, Fortepian Chopina. Byłem u ciebie w te dni przedostatnie, niedocieczonego wątku, pełne jak mit, blade jak świt, gdy życia koniec szepce do początku, nie stargam cię ja, nie, ja uwydatnie. Byłem u ciebie w te dni przedostatnie, gdy podobniałeś co chwila, co chwila do upuszczonej przez Orfeja liry, w której się rzutu moc z pieśnią przesila i rozmawiają z sobą struny cztery, trącając się po dwie, po dwie i szemrząc z cicha, zaczął, że on uderzać w ton? Czy taki mistrz, że gra, choć odpycha? Byłem u ciebie w te dni, Fryderyku, którego ręka dla swojej białości alabastrowej i wzięcia i szyku i chwiejnych dotknięć, jak strusiowe pióro, mieszała mi się w oczach z klawiaturą z słoniowej kości. I byłeś jako owa postać, którą z marmurów łona niźli je kuto odejma dłuto geniuszu wiecznego Pigmaliona. A wtem coś grał i co? Zmówił ton i co? Powi, choć inaczej się echa ustroją, niż gdy błogosławiłeś sam ręką swoją wszelkiemu akordowi. A wtem coś grał, taka była prostota doskonałości peryklejskiej, jakby starożytna, która cnota w dom modrzewiowy wiejski wchodząc rzekła do siebie: odrodziłam się w niebie i stały mi się arfą wrota, wstęgą ścieżka, hostie przez blade widzę zboże, Emanuel już mieszka na Taborze. I była wtem Polska od zenitu wszechdoskonałości dziejów, wzięta tęczą zachwytu, Polska przemienionych kołodziejów, taż sama zgoła, złoto pszczoła, poznał ci, że bym ją na krańcach bytu. I oto pieśń skończyłeś i już więcej nie oglądam cię, jedno słyszę. Coś, jakby spór dziecięcy, a to jeszcze kłócą się klawisze o niedośpiewaną chęć i trącając się z cicha po ośm, po pięć szemrzą, począłże grać, czy nas odpycha.
O ty, co jesteś miłości profilem, któremu na imię dopełnienie, to, co w sztuce mianują stylem, iż przenika pieśń, kształci kamienie. O ty, co się w dziejach zowiesz erą, gdzie zaś ani historii zenit jest i zwiesz się razem duchem i literą i consummatum est. O ty doskonałe wypełnienie, jakikolwiek jest twój i gdzie znak, czy w Fidiaszu, Dawidzie, czy w Chopinie, czy w Eschylesowej scenie. Zawsze zemści się na tobie brak. Piętnem globu tego niedostatek, dopełnienie go boli. On rozpoczynać woli i woli wyrzucać wciąż przed się zadatek. Kłos, gdy dojrzał jak złoty kometa, ledwo że go wiew ruszy, deszcz pszenicznych ziarn pruszy, sama go doskonałość rozmieta. Oto patrz, Fryderyku, to Warszawa, pod rozpłomienioną gwiazdą dziwnie jaskrawa. Patrz, organy u fary, patrz, twoje gniazdo, owdzie patrycjalne domy stare, jak pospolita rzecz, bruki placów głuche i szare i Zygmuntowy w chmurze miecz. Patrz, z zaułków w zaułki kaukaskie się konie rwą, jak przed burzą jaskółki, wyśmigając przed półki, po sto, po sto. Gmach zajął się ogniem, przygasł znów, zapłonął znowu. I oto pod ścianę widzę czoła ożałobionych wdów kolbami pchane. I znów widzę, acz dymem oślepian, jak przez ganku kolumny, sprzęt podobny do trumny wydźwigają, runął, runął twój fortepian. Ten, co Polskę głosił od zenitu wszechdoskonałości dziejów, wziętą hymnem zachwytu, Polskę przemienionych kołodziejów. Ten sam runął na bruki z granitu. I oto jak zacna myśl człowieka poterany jest gniewami ludzi lub jak od wieka wieków wszystko, co zbudzi. I oto jak ciało Orfeja tysiąc pasyj rozdziera go w części, a każda wyje nie ja, nie ja, zębami chrzęści. Lecz ty, lecz ja uderzmy w sądne pienie, nawołując ciesz się, późny wnuku, jękły głuche kamienie, ideał sięgnął bruku.